Hejka, w dzisiejszym odcinku będziemy grali Speed Draw.
To jest taka gra, która się maluje. No jest napisane.
Ja naciskam pierwsza.
No okej, Iza.
W ogóle jem takie coś. Naciskam. Skip. Pingwin. W ogóle ja nie umiem rysować, więc myślę, że na laptopie to mi będzie trudniej. Ale cóż. Okej.
Okej, ja też gram.
No co nie.
Jest. Pingwin. Ja mam po polsku. I tak ja umiem rysować.
Ja nie umiem pingwina rysować, patrzcie.
A ja umiem, to jest bardzo proste.
I zaraz zobaczycie, jak moja siostra narysowała, a jak ja narysowałam. O Boże.
Ale nie wiem, czy będzie ładnie, czy brzydko, nie wiem.
Dobra, dobra, cicho. Bo my musimy się daj mi się skupić. Powinien zgadać to surki, ale chcę się skupić jakoś. Tak i tak to mi się już nie uda. Widzicie w ogóle, jak to jest? Jak to wygląda?
Nie, takie dziwne nogi.
Dobra, i zaraz zobaczycie w ogóle moją siostrę. Ona ładnie rysuje. Znaczy ja za bardzo nie wiem, jak u niej wygląda, ale ona ładnie rysuje.
Dziękuję.
I nie wiem, pingwin ma... Zróbmy pingwinowi... Taki mały byłeś. I nie wiem, mogę z tego. I tak tutaj sobie. O. I teraz oczy. Może takie oczy? I to jest... Napiszemy 5 gwiazdek, bo może mi dadzą i wygram. W ogóle to wygląda okropnie.
Już narysowałam.
Ja na razie nie patrzę.
A ja narysowałam tak. Mogę zobaczyć.
Ja nie patrzę. Dobra, mówmy, że to jest gwiazdka.
A ja patrzę.
No, ale no ona ładnie. Zaraz zobaczycie, jak ona narysowała. I czekajcie, może zrobimy tak, bo zostało nam jeszcze trochę czasu. Że patrzcie, zrobimy takie coś.
<coughs> Już skończyłam.
I tutaj jeszcze. Mówmy, że to jest pingwin w sumie. Nie wiem, narysuję jeszcze serce, bo może ich to będzie kusić wtedy.
O Boże. O, chociaż serce się nawet jakieś udało.
Zero. Szybkie malowanie. Moje!
O, i to jest Pauliny. Widzicie, damy jej piątkę. No, widzicie, ładnie.
Dziękuję.
Ona ładnie rysuje. O, a kto też ładnie narysował? Dać jej trójkę chociaż? Nie wiem, dobra, dam. Ej, aha. To.
A to co to?
No i tutaj właśnie, ja takich rysunków nie lubię, bo jakby oni chcą po prostu piątkę za napisanie czegoś. To tak nie. No, tutaj ktoś też ładnie.
A u mnie dalej jest ten rysunek.
No.
Ale fajny.
W ogóle tutaj macie moją nazwę. Tutaj, przyjdę, tutaj macie moją nazwę.
O!
O, to jest moja.
No, ale tylko o!
Cudowne.
Dałam ci.
Tu macie moją nazwę, więc możecie dodawać. A Paulinę macie tutaj.
O, no.
Będziecie mogli sobie screena zrobić. Tutaj jest Pauli, a tu mój i no, jak ktoś nie widzieć, to jest mojego. O, ale ładnie.
Pingwiny. Pingwiny. Dziwnie trzyma te serce.
Mhm. O.
Pingwin ma mózg. <laughs>
No ładnie. A w ogóle to jest to mój pierwszy taki ten, więc na razie będzie to tak dziwnie. O.
O, a moje drugie!
Paulina!
Ha, ha, ha.
Super.
Hui.
Super. Ale no, zasłużyła, bo piątka, czyli 9.
Ale fajnie.
Jakby osoby 9 jej dały, no.
O, ty jesteś czwarta.
Mhm. Czyli powinno być trzecią, bo jest jakby, no, jak ktoś nie wiedział, to. Idziemy sobie do Pauliny obrazku. Ej, nie mogę wracać.
Uj, ja idę. <laughs> I już.
Ja nie mogę wracać. O! A w ten sposób.
Jestem, skaczę.
No dobra, dobra, idę. O. <laughs> To jednak nie idę. Funny? Śmieszne. Ale co? Mam pomysł.
Ja zrobię tylko emotkę.
Mhm. Ja też to chcę. Weź zrób coś innego, Paulo.
Albo inną skórę sobie zrobię.
Ale proste kółko. Nie, nie, nie. Ej, da się tutaj zrobić kształty? Mm-mm. Kurde, żal.
Bo na telefonie wiecie, jak to jest łatwo zrobić kółko. Szczerze, tutaj to tak muli. Zrobimy i jestem ciekawa, jakie będzie teraz miejsce. Jezu, czekajcie, bo mi już tak bolą ręce. Palce znaczy się. Czekajcie, muszę tutaj. Musimy to bardziej wyszkicować. Dobra. To nie jest proste, ale ja nie umiem robić proste, więc... O Jezu. Telefon spadł. Bo ja to nagrywam telefonem, ponieważ właśnie nie wiem, jak się nagrywa jeszcze ekran.
O, już zrobiłam.
No ładnie. Wiecie, jakie brzydko robiłam dokładnie. Dobra. Teraz tak. I teraz zrobimy może sobie tak niebieskie, że płaczę, co nie? Ze śmiechu. Okej. Tak i możemy jeszcze dodać włosy. Jezu. W ogóle pierwsza awaria była. Dobra.
Jeszcze taki
Napiszemy 5 gwiazdek. Zawsze, zawsze, zawsze będę pisać.
Aż ty
Może będę rozpoznawana. Okej, tak to wygląda.
Wow, mam gifted.
Mogę jeszcze dodać tutaj takie serduszko. O. Trochę nieudane, ale okej.
O, moje!
Widzicie, jak ona ładnie rysuje, no. Hit. Ona pewnie wygra. O nie.
Ale ja nie wiem.
No, na pewno wygrasz. O, też ładne.
<laughs> Ja nie daję gwiazdki.
Ja nie wiem, czy dać. W ogóle ładna, I'm Family.
Ja dałam jedną.
O, to ja zapomniałam. <laughs> No i to znowu.
I znowu coś napisane. Jak zawsze.
Niestety.
To wygląda jak impreza.
No.
Ale i tak ładnie.
Mhm.
Wow.
W ogóle filmiki chyba będą z takim efektem dźwiękowym innym niż jakby mamy głos, ale nie wiem, czy mi się jeszcze to uda wyrobić, bo będę miała z takim fajnym chyba na TikToku z takim efektem, ale nie wiem, czy dam radę.
Ładnie.
No, Ukraina. Już mnie to wkurza, naprawdę. Oni myślą, że wygrają, jak zrobią takie coś, no sorry, ale to tak nie przejdzie.
A ja już dawno widziałam.
Nie.
O, twoje.
A moje. Piękne, co nie? Nasze arcydzieło.
Ładne.
Nie wiem.
To dla mnie to tak, nie wiem, ładnie.
Też ładnie.
Ale to śmieszne.
Mhm. Ładnie, ładnie.
A jakaś Ukraina to napisała. Wow.
No.
O, a jakaś Ukraina.
O.
O, co? A trzecia Ukraina?
No mówię, że to jest takie nie fair, co nie? Ale który my jesteśmy? Ja jestem... Gdzie ja jestem?
Czwarta. A ja piąta!
Czwarta, a ty piąta. Ale to i tak, bo powinniśmy, ty byś wtedy była na czwartym.
Ej, 13 mamy razem!
No super. No, idziemy. Będziemy podrabiać.
Ja nie kłamię.
Ja tak dla zabawy.
Ja nie idę.
Ale trzeba wziąć to ciszej. Następnym... Czekajcie, weźmiemy to ciszej. Bo to jest za głośno aż.
Można po polsku to zrobić. Szybkie malowanie.
O!
Muzyka.
Muzyka. Ja mam fajny pomysł, co zrobić z muzyką. Ale nie wiem, czy pamiętam, jak to było. Nie, czekaj. Czekajcie. Co? Nie. No, było takie... Jak to nazwać? Nie pamiętam, jak to się rysowało.
Nie wiem, czy to jest gorsze.
Nie wiem. O, no takie coś, mogę też narysować. Zobaczcie, jak tu o co chodzi, bo ona, Paula też to narysowała. Pokaż. Tak i tak.
A może bez tych kresków.
Ale ja jeszcze coś dodam.
Okej. I tutaj. O, minka.
O! Jeszcze napisałam.
Nie wiem. Napiszemy coś. Może music. Music. In my life? Nie wiem, dobra, ale zostawmy tak. I zobaczymy jeszcze, zrobimy jeszcze czerwoną.
Może serduszko.
Ja coś tu właśnie zrobię. No to mi się już tak nie chce, naprawdę. A widać wszystko? Żeby nie było, że coś na nagraniu nie widać. Git. No i napiszemy jeszcze 5 gwiazdek. Ale może brązowy.
O, tak ładnie jest.
Ja wiem, że niektórzy to w klipach, jak piszą po prostu 5 gwiazdek i wygrywają. No ale rzadko to się zdarza.
A ja tak sobie zrobiłam.
Dobra. No nie wiadomo, o co chodzi.
Takie kolorowe.
Zrobimy sobie jeszcze po polsku, żeby było.
Ja się mogę to zrobić.
Nie, na razie ja wiem jak.
Albo nie wiem. Bądź. O, tak.
Print i mam chyba? O, mam.
O, ja też mam.
Dobra, i zatwierdź chyba. Co nie?
Tak, no, tak, tak. Szybkie malowanie.
Bo ja nie pamiętam, jak było właśnie takie inne, ale dobra. Idziemy sobie...
Bo ty masz taki inny obraz, a ja tylko taki Roblox.
No tak, dobra. Zobaczymy zaraz, jak to będzie.
Ja mam gifted.
I mam nadzieję, że wygram chociaż tutaj.
A ty nic nie masz?
I będzie git. Szybkie malowanie.
Szybkie malowanie.
Gdzie?
O, moje!
To też ładnie, co nie?
Kolorowe serduszko jest tam.
Mhm. Ja nie pamiętam, dobra, nieważne.
Ciekawe, kto wygra.
Mhm.
O, ale ładnie.
O, to chciałam narysować. Widzicie, to chciałam narysować. To, no.
Na pewno to ona wygra.
Dokładnie. Ale ja to miałam zrobić, kumacie. O, to moje. Cudowne.
Nie wiem, dlaczego ja zawsze jestem pierwsza.
Jak pierwsza? A.
No, na rysunku.
No. <clears throat> Zobaczymy.
Radio jakieś.
Już 15 minut.
Ale są 15 minut.
No, nagrywamy. Zaraz chyba kończymy, co nie?
No nie wiem.
O, ale ładnie.
No. To wygląda, jakby byli na wozie te piosenki.
No.
Prawie. Prawie takie same jak te przed chwilą.
Oni tylko piszą.
No.
Albo jakaś Ukrainka.
No zobaczymy. O, jest. Ale dobra, po tym, jak zobaczymy, kto wygra, to niestety będziemy musieli kończyć, bo już nagrywam 16 minut i to już za długo.
Ukraina!
Trochę. Ale w następnym filmiku będzie dłużej. A zwycięzcami.
O!
O, jestem tu! Jesteśmy, widzicie?
O, a ja jestem szósta.
Jesteśmy, ale też ładnie. Super dużo. Więc jesteśmy. No i tyle. Koniec. Kończymy ten. My będziemy pewnie sobie jeszcze grać, ale my musimy już kończyć. Ja już pewnie nie będę grała, bo muszę zmontować ten filmik. Chodź, Paula. Musimy tutaj się przywitać. Znaczy, no.
Tutaj?
Pożegnać. Mhm. No, spójrz w kamerę. Dobra.
Pa, pa!
No w kamerę. No, pa. Do następnego filmiku i zostawcie lajka, komentarz jakiś.
Pa, pa!
No i pa, bo kolejna runda.
I subskrypcję!
Tak, pa.